To tak wygląda. I teraz prowadzisz to w ten sposób, że zaczynasz od góry pod kątem. I teraz nie robisz tego w jakiś sposób zygzakowaty, tylko wchodzisz tu, przyciskasz i wyprowadzasz swobodnie. Także w zasadzie ręka idzie w jednym tym tylko naciskiem pędzla powodujesz grubość tej linii. Zwiększasz grubość tej linii, prawda? Czyli stąd i na samym końcu. No. Tutaj, hop.
Ma to twarde.
I tutaj. O, to mi się słabo to udaje. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze do końca. Okay.
Jakiś ptak.
Tu. Tu. Idziesz w dół. Drugasz. Przyciskiem, ok? Idziesz w dół i przyciskiem. Idziesz w dół, tu, w bok, hop. Okay. Stąd i wyciągasz. Okay? Końcówka oczywiście nie jest taka, bo to jest źle. Okay? Natomiast tu jest sobie stąd, nacisk i znowu odciągasz na rękę. Stąd, w bok, idziesz w dół, nacisk i rozciągasz. O, to jest chyba najlepsze. Okay? Więc tak jak mówię, jest stąd, idzie w dół, przyciskasz, przyciskasz, przyciskasz i wyciągasz. Okay? I nie robisz ruchu jakiegoś kierunkowego w sensie tym, że idziesz w bok, w zasadzie prowadzisz w tym samym kierunku. No? Mimo że on jest, kierunek jest tu i tu. No? Ale jakby ten element uzyskujesz przez to, że zaczynasz od cienkiej linii, od cienkiej linii, a potem przyciskasz i robisz linię. Czyli tu jest ta grubość się pojawia, a potem jest szpic. No, jest szpic. Hokeja. To jest na przykład macie w tym pies, człowiek, to są te linie. To są te linie tutaj stąd. Ok, próbujemy.